Było to pierwsze posiedzenie nowej Rady. Czteroletnia kadencja poprzedniej zakończyła się w czerwcu tego roku. Tematyką wtorkowego posiedzenia było zapoznanie się nowej Rady z działalnością Stacji Pogotowia Ratunkowego oraz korekta planu rzeczowo-finansowego.
Wspólnie będziemy spoglądać w kierunku jak najlepszego działania pogotowia w Zamościu.
Samodzielna Publiczna Stacja Pogotowia Ratunkowego w Zamościu należy do najlepszych w województwie lubelskim.
Naszym celem to jest ratowanie zdrowia i życia, a żeby to robić, to musimy mieć, że tak powiem, doskonały sprzęt i doskonałą kadrę. Sprzęt mamy bardzo dobry, kadrę doskonalimy, cały czas szkolą się nasi pracownicy.
W ciągu ostatnich czterech lat placówka za własne środki wymieniła cały tabor karetek, czyli dwanaście pojazdów. W tym roku zostały zakupione trzy karetki marki Mercedes z najnowocześniejszym wyposażeniem, z czego jedna to karetka typu neonatologicznego, służąca do przewozu noworodków w wieku od zera do dziewięciu miesięcy. W województwie lubelskim funkcjonują tylko dwie takie karetki, jedna w Zamościu, a druga w Lublinie. Koszt takiej karetki dwa lata temu wyniósł ponad osiemset tysięcy złotych.
Sytuację ekonomiczno-finansową mamy bardzo dobrą, mamy pełną płynność.
Chodzi o to, ażeby pogotowie miało środki, ażeby pomagało jak najlepiej, ale widzę, że te warunki są spełniane, ponieważ dyrektor jest bardzo doświadczony i mamy bardzo dobry zespół. Pomoc przychodzi jak najszybciej. Dużo ludzi zostaje uratowanych, ponieważ przyjeżdża w bardzo krótkim czasie.
Bardzo ważnym elementem pogotowia ratunkowego jest Centrum Powiadamiania Ratunkowego. W Zamościu od pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku znajduje się ono na ulicy Kilińskiego przy Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej. Centrum ma do dyspozycji dwadzieścia jeden zespołów, a obsługuje sześć powiatów: Biłgoraj, Hrubieszów, Tomaszów, Janów, Zamość, powiat ziemski i powiat grodzki. Obszar ten to prawie pięćdziesiąt tysięcy ludzi, natomiast w centrum na dyżurze pracuje dwóch dyspozytorów. Liczba wezwań w ciągu ostatnich czterech lat wahała się od trzydziestu trzech tysięcy do czterdziestu jeden tysięcy na rok, przy czym ich liczba w każdym kolejnym roku wzrastała. Jak opowiada pracownik Zamojskiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego, obsłużenie takiej liczby wezwań to ogromny wysiłek.
Jest to trudne z tego względu, że jest mnóstwo wezwań, skromnie licząc około dwadzieścia procent nieuzasadnionych. Zadysponowanie zespołu, wymuszenie tegoż wyjazdu do zdarzenia, które jest nieuzasadnione, skutkuje to zagrożeniem życia lub utraty zdrowia tam, gdzie karetka po prostu jest potrzebna.
Pacjenci często nie biorą pod uwagę tego, że pogotowie ratunkowe służy do nagłych wypadków, gdzie istnieje konieczność ratowania życia lub zdrowia. W innych sytuacjach można skorzystać z pomocy chociażby tak zwanych P O Z-ów, czyli podstawowej opieki zdrowotnej, z nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej czy z transportu sanitarnego.
Bardzo często zmuszani jesteśmy do zadysponowania zespołu ratownictwa medycznego do wyjazdu, którego celem jest tylko przetransportowanie pacjenta.
Ale jest wiele innych nieuzasadnionych sytuacji, kiedy wzywana jest karetka pogotowia.
Najbardziej denerwujące są takie, które wynikają z nadużywania alkoholu, gdzie ludzie sobie życzą karetkę, bo się przepił, bo chce na detoksykację pojechać, żeby go wyleczyć, kroplówkę podłączyć i tak dalej. Przewlekłe schorzenia typu bóle nóg, bóle kręgosłupa, bóle głowy. Dzwoni nieraz widząc z balkonu, z okna leżącego na trawie przysłowiowego. Albo przyjeżdża ulicą, drogą gdzieś poza miastem i widzi, że ktoś tam leży na poboczu. Podstawową rzeczą, jaką powinien wykonać ktoś wzywający, to jest to, aby się zatrzymać, włączyć światło awaryjne, czy zejść z tego balkonu i zobaczyć. Najważniejsza rzecz, czy oddycha.
W tym kontekście nieunikniona staje się dyskusja na temat odpowiedzialności za nieuzasadnione wezwania pogotowia ratunkowego.
Rozwiązałoby to dużą część problemów, z jakimi boryka się ratownictwo w zakresie dostępności przez obywatela pomocy, bo ona często jest zajęta poprzez nieuzasadnione wezwania.
Bez względu na to, czy istnieje odpowiedzialność, na przykład finansowa, czy nie, każdy powinien pamiętać o tym, że najważniejsze jest ratowanie ludzkiego życia, a nieuzasadnione wykręcenie numeru dziewięć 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 może skutkować nawet śmiercią kogoś, kto naprawdę potrzebuje pomocy.